Dobry wieczór wszystkim oglądającym w nocy, dzień dobry wszystkim oglądającym ten film w sobotę. Ostatni odcinek XDmości w tej kampanii wyborczej. Zapraszam! Ostatnimi czasy w XDmościach głównie były fakty, wydarzenia, bo w TVP nic się tak praktycznie nie działo, ciągle te same materiały, ale dzisiaj sprostali wyzwaniu i dostarczyli nam materiał godny XDmości.
Nie cierpię was! Nienawidzę! Nienawidzę! Nienawidzę!
Oni pójdą na wybory.
Wypdala się PiS, tak.
Zajebać, pamiętasz to?
A to
Już zrozumiesz, komu trzeba p***olić. I nie zważać na nic. Tym wszystkim Trumpom, Kaczyńskim, Orbanom, Rozumiesz, trzeba przyp***olić.
Macie mocne hasła też. Niektórych nie będę cytował.
Kaczora! Po co nam się tu pcha?
Czy Platforma ma w ogóle program?
Znaczy, według mnie tam programu, wie pan, nie widzę, nie?
Dlaczego pan popiera tak Platformę?
Wal się, frajerze.
Dać PiS.
O jest.
Dobra, dobra.
PiS i Konfederację! I Kaczora jednego! Z wami i z waszą dyktaturą!
Słyszę w was ten gniew. Gniew, który musi się przerodzić w siłę.
Proszę te... To pytanie... Co pan robi?
W lustro patrzeć? Możesz w lustro patrzeć?
Co pan robi? Co pan robi?
Nara.
Pod jakim względem PiS panią nienawidzi?
A czy mnie się spytał, czy ja chcę 14. pensję?
PiS, masz miłość! To jest moja miłość dla was!
Pomodlę się za pana.
Nie śmiej się za mnie modlić, powiedziałem.
Oni pójdą na wybory. A ty?
Czajcie, tu jeszcze wiadomości się nie zaczęły. To była sama zapowiedź wiadomości, czyli ten odcinek zapowiada się już wyśmienicie. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest gra Bloodhunt. Gra, która jest nowoczesną, ale troszkę przenoszącą nas w stare, dobre czasy. Na pewno spodoba się to starszym widzom i będą mieli okazję wrócić sentymentalnie do młodzieńczych lat. Od 14 do 28 października Bloodhunt jest dostępny na Steamie ze zniżką, uwaga, aż 50%. To idealny czas, aby wkroczyć do tego mrocznego świata za przystępną cenę, bo to niecałe 30 zł.
Dostępne jest także darmowe DLC Juicy Retro Style. Zachęcam was do wsparcia Bloodhunt, bo to nasza rodzima firma, bo gra jest stworzona przez nasze polskie, niezależne, rodzime studio indie. Jeżeli jesteście fanami Painkillera, ta gra przypadnie wam do gustu. W tych ciężkich czasach warto wspierać rodzime studia, a już jutro tę grę sprawdzimy na live i dla widzów, uwaga, są przewidziane darmowe kody, więc jutro na live zapraszam was, na pewno coś dostaniecie. A wy już 14 października w sobotę o godzinie 18 będziecie mogli tę grę kupić po promocyjnej cenie, a my wracamy do XDmości.
Ostatnie godziny dzielą nas od ciszy wyborczej. Anna Bogusiewicz, dobry wieczór. Zapraszam na specjalne wydanie wiadomości w polskiej telewizji. Podsumujemy w nim kończącą się kampanię wyborczą. Kampanię, której osią były najważniejsze dla Polaków sprawy. Przede wszystkim bezpieczeństwo to zewnętrzne i wewnętrzne, ale również przyszłość polskiej gospodarki, los rodzin i seniorów. O tym, jak będą wyglądały najbliższe lata w naszej ojczyźnie, będziemy mogli zdecydować już w niedzielę. Nie tylko wybierając posłów i senatorów, ale także odpowiadając na cztery fundamentalne dla przyszłości Polski i Polaków pytania w referendum.
Czuję się, jakbym oglądał spot wyborczy Prawa i Sprawiedliwości, a to tylko TVP i Wiadomości.
Ja jestem zwolennikiem tego, aby bardzo zdynamizować prywatyzację.
Prywatyzacja polegała tylko na wykończeniu społeczeństwa.
Stopniowo zrównywać i podwyższać wiek przechodzenia na emeryturę kobiet i mężczyzn. Finalnie do 67 roku życia.
Niech opozycja stanie przy taśmie produkcyjnej w wieku 65 czy 6 czy 7 lat i niech pracuje. I zobaczymy, co wtedy powiedzą.
Udają, że zbudują wielki mur, a tak naprawdę chcą zrobić wielki wał.
Mur powstał, nie był to, jak mówił Tusk, wał.
Naprawdę jestem pełen podziwu, że jednak została wykonana ta zapora.
To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi.
W stronę Polski rzucane są kamienie, rzucane są również przedmioty, prawdopodobnie granaty hukowe.
Wiecie co? Może palnę jakimś głupstwem, ale jutro wydaje mi się, że w wiadomościach będą promowane pytania referendalne, bo referendum nie obowiązuje cisza wyborcza i politycy, nawet Prawa i Sprawiedliwości, w wiadomościach o referendum będą mogli się wypowiadać.
8 lat spadku bezrobocia, wzrostu płac i niższych podatków. Tak można podsumować obie kadencje rządów Prawa i Sprawiedliwości z perspektywy pracowników. A więcej informacji ma dla Państwa Aleksandra Gronowska.
Dobry wieczór. Przez większość czasu, gdy Donald Tusk stał na czele rządu, w Polsce utrzymywało się dwucyfrowe bezrobocie. U schyłku ekipy PO-PSL sięgało blisko 10%. Od objęcia władzy przez Prawo i Sprawiedliwość odsetek Polaków bez pracy spadł blisko o połowę. Polska jest w ścisłej czołówce unijnych państw z najniższą stopą bezrobocia. Spadkowi stopy bezrobocia towarzyszył dynamiczny wzrost pensji. Płaca minimalna wzrosła z 1750 zł w 2015 roku do 3600 zł obecnie.
Nadążacie? To dalej są wiadomości, nie żaden spot wyborczy żadnej partii politycznej. Mogli wybrać każdy język. Mogli wybrać język faktów, a wybrali chyba język propagandy.
Od stycznia przekroczy 4240 zł. Skok zarobków dotyczył też zatrudnionych na umowach zlecenia. W latach rządów PO-PSL nie było minimalnej stawki godzinowej. Wiele osób musiało pracować za 4 czy 5 zł za godzinę. Rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadził dolny limit zarobków. Obecnie wynosi on 23,50, a od stycznia pójdzie w górę do 27 zł i 70 groszy.
Szczerze, to już jest nieporozumienie, że minimalna jest aż tak wysoka. Rozumiecie? Że minimalna to prawie 30 zł brutto.
Jednocześnie państwo pobiera od większości pracowników mniejsze daniny. Kwota wolna od podatku wynosi 30 tysięcy złotych i jest niemal dziesięciokrotnie wyższa niż za rządów Donalda Tuska. Prawo i Sprawiedliwość zdecydowanie obniżyło też podstawową stawkę podatku dochodowego. Obecnie wynosi ona 12%. W latach rządów PO-PSL najniższa stawka PIT wynosiła 18%. Warto dodać, że za rządów Donalda Tuska podatek dochodowy płacili także młodzi, dopiero wchodzący na rynek pracy. Prawo i Sprawiedliwość zwolniło osoby do 26 roku życia z PIT-u, co ułatwia wejście w dorosłe życie.
Czyli w skrócie Tusk to bieda i ubóstwo, wybierzecie PiS na trzecią kadencję, to będziecie mieli kasy jak lodu. I to każdy.
Po latach wyprzedaży państwowych spółek w 2015 roku zaczął się czas repolonizacji i odbudowy przemysłu. To ostatnich 8 lat w polskiej gospodarce. Ten kierunek rozwoju jest jednak zagrożony, bo politycy opozycji zapowiadają powrót do prywatyzacji. Te plany Polacy mogą jednak powstrzymać, głosując w referendum przeciw wyprzedaży majątku Skarbu Państwa. Damian Diaz.
Prawie 1000 sprzedanych spółek Skarbu Państwa. To bilans rządów Platformy i PSL-u.
Przyspieszenie prywatyzacji.
Widzicie? Nie dopuśćcie Tuska do władzy, bo Tusk dojdzie, wszystko wyprzeda.
Materiał wam to wszystko pokazuje.
Dotyczy to przede wszystkim jeszcze dziesiątek małych, niedochodowych przedsiębiorstw. Jeśli wygramy wybory, będziemy dalej robili to, co robiliśmy.
Polityka Tuska to dramaty i złamane życiorysy setek tysięcy pracowników.
Na zeszyt się wzięło jakieś drobne rzeczy, żeby z głodu nie zdechnąć.
Żeby nie córki, to byśmy z głodu zdychali.
Platforma to się przejmowała czym, kimś, ludźmi nie przejmowała się. Niczym. Tylko zwolnić, do widzenia, niech idą gdzie chcą.
Za rządów Platformy stopa bezrobocia sięgnęła 14,4%.
Byliśmy w tym momencie takim spadowym do tej trudnej sytuacji. Gdyby PiS nie doszedł do władzy.
Po zwycięstwie nad PO i PSL-em drużyna Jarosława Kaczyńskiego ruszyła z repolonizacją. W polskie ręce wrócił bank PKO SA, elektrociepłownia w Połańcu czy sprzedane za rządów Tuska PKP Energetyka, Polskie Nagrania i kolejka na Kasprowy Wierch. Stopa bezrobocia spadła do rekordowo niskiego poziomu. Zagraniczne media podkreślają, że Polska może przejąć od Niemiec pozycję przemysłowego centrum Europy.
Czy chcemy wrócić do Polski, gdzie wybór był między pracą po 5-6 zł za godzinę albo bezrobociem? Czy chcemy wrócić do Polski, gdzie był wybór umowa śmieciowa albo praca na zmywaku w Londynie?
Rozwój gospodarczy w połączeniu z walką z mafiami VAT-owskimi i paliwowymi pozwoliły na dwukrotny wzrost dochodów budżetowych.
Służba celno-skarbowa, otwórz drzwi!
Nie można pozwalać na to, żeby Polska była rabowana przez mafie VAT-owskie i inne mafie. Polska była rabowana i będzie rabowana, jeżeli tamci zwyciężą.
Cholernie przykro mi się patrzy na to wszystko, jak wygląda polska polityka i że ta kampania wyborcza była na hejcie i pokazywaniu, jaka ta druga jest strona zła i jaka będzie zła, jak dojdzie do władzy. Jak powtarzałem wcześniej, nie było żadnych merytorycznych dyskusji, niczego, tylko nagonka na drugą stronę.
Powiedz szefowi, że będziemy mieć bardzo dużą kontrolę nad Konfederacją. Tak zapewnia prezes NIK w rozmowie z mecenasem Markiem Chmajem, prawnikiem związanym z Platformą Obywatelską. Wspomniany szef to Donald Tusk, który na finiszu kampanii miał otrzymać od Mariana Banasia kosz prezentów. W materiale Bartłomieja Graczaka ujawniamy kolejne fragmenty tych politycznych negocjacji.
Naprawdę, TVP genialnie prowadziło kampanię wyborczą dla Prawa i Sprawiedliwości i wypuszczenie w ostatni dzień tych taśm też jest dobrym posunięciem dla nich, bo tak naprawdę już nikt nie ma szans, żeby się z tego obronić. Tam niby pan Banaś coś powiedział, pan młody Banaś też coś powiedział, no ale wszystko wybrzmiało i zastanawia mnie, co to tak naprawdę spowoduje? Czy ludzie odwrócą się od Konfederacji, czy jak czytam w mediach, że to jest potwierdzenie, że Konfederacja nie będzie rządziła z PiS-em. Tak jednak dziwi mnie to, nawet jeżeli to prawda, po co Banaś w ogóle coś takiego mówił?
Prezes NIK w rozmowie z mecenasem Markiem Chmajem, wskazanym do Trybunału Stanu przez partię Tuska.
Dobrze, szefowi powiedz, że będziemy mieć bardzo dużą kontrolę i wpływ nad Konfederacją. W związku z tym, że Kuba tam wszedł.
Dobra.
I nie ma obawy, że załatwię, że
I że na październik szykujesz kosz prezydenta.
I będziemy kontynuować. Ja jeszcze będę miał wysyp takich raportów we wrześniu. To się październik. Ja będę działał do ostatniej chwili, bo mnie nie obowiązuje żadna cisza wyborcza.
No tak.
Ja sobie zostawię, rozumiesz, na te 3 dni, 2 dni takie smaczki, że w dupę pójdzie, rozumiesz?
Znaczy wrócę do tego, co wcześniej powiedziałem, to na pewno jest prawda, no bo to wszystko słychać, tylko zastanawia mnie, no zacznijmy od tego, niezależność Najwyższej Izby Kontroli, jeżeli już otwarcie wchodzi w politykę, to ona już nie jest niezależna, ale jakim cudem prezes Najwyższej Izby Kontroli jest podsłuchiwany i jeszcze magicznym trafem trafiło to do Telewizji Polskiej?
Jest też język, jakiś slang, no quasi jakichś grup, nie wiem, mafijnych czy grup przestępczych.
Marian Banaś twierdzi, że był podsłuchiwany nielegalnie.
Na jakiej podstawie służby specjalne podsłuchują osobę taką jak ja, która jest organem konstytucyjnym?
Ale to pracownicy Najwyższej Izby Kontroli, urzędnicy nagrali te rozmowy.
To się okaże.
Pracownicy NIK, którzy nagrali prezesa Banasia w proteście przed upolitycznieniem tej instytucji, zostali zaatakowani przez jego syna.
Ci Judasze, którzy nagrali prezesa, a może i Judaszki, będą wcześniej czy później ponosili konsekwencje adekwatne do swojego judaszowego czynu.
I zastanawia mnie, jak to wpłynie na wynik nie samej Konfederacji, a wynik Jakuba Banasia, który, można powiedzieć, miał pewny mandat, drugi mandat w Warszawie, a w świetle dzisiejszych wydarzeń wielu wyborców może się od niego odwrócić. I czy to będzie zwiastowało, że Sebastian Ross weźmie drugi mandat w Warszawie?
Ujawniamy kolejny fragment taśm, z którego wynika, że mecenas Chmaj był pośrednikiem między Banasiem a Tuskiem.
Jak my będziemy mieli na kontrolę, to oni się nigdy nie dogadają. Nie będzie niebezpieczeństwa, rozumiesz, że oni sobie mogą mieć Więc żebyś to przekazał Tuskowi, rozumiesz, żeby oni też, wiesz, tutaj, bo każde uderzenie teraz w Konfederacji, to rozumiesz, że to...
Okej, przekażę.
Mecenas Chmaj to prawnik ściśle związany z opozycją, zastanawia też jego przeszłość.
Przewodził Młodzieżowej Radzie Młodzieży Szkolnej w Związku Socjalistycznej Młodzieży Polskiej. W związku, który był podbudówką młodzieżową Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej.
Zgodnie z konstytucją prezes NIK-u nie może prowadzić działalności publicznej nie dającej się pogodzić z godnością jego urzędu. Według marszałek Sejmu Banaś powinien być odwołany już 2 lata temu.
Mam nadzieję, że jak Polacy zobaczą, co się dzieje, to w tej nowej kadencji będzie można do tego wrócić.
Przypomnijmy, prokuratura i CBA zarzucają szefowi NIK ukrywanie majątku.
Mariana Banasia chroni immunitet. Teraz o ten poselski walczy jego syn Jakub, który w lipcu 2021 roku usłyszał zarzuty. Miał wyłudzić 120 tysięcy złotych z Narodowego Funduszu Rewaloryzacji Zabytków Krakowa. Teraz Jakub Banaś startuje do Sejmu z list Konfederacji.
I uczucie nadziei.
Stąd współpraca jego ojca z tą partią.
Państwa poinformować, że Konfederacja zadeklarowała całkowite poparcie niezależności Najwyższej Izby Kontroli i wzmocnienie jej uprawnień jako organu konstytucyjnego.
Jak pan skomentuje nagrania TVP Info?
Nie skomentuję.
To jest złamanie wszelkich standardów cywilizowanego zachodniego państwa
Nie będę bronił Banasia, bo ta sprawa wygląda bardzo dziwnie, że Marian Banaś, prezes Najwyższej Izby Kontroli, ma wpływ na partię polityczną. Na pewno tak nie powinno być, a w niektórych materiałach poprzednich o Najwyższej Izbie Kontroli mówiłem to samo, że konferencje Mentzena i Banasia są bardzo dziwne. Wtedy wszyscy mówili, nie, Mentzen tylko jego ustawy chce wnieść, a teraz wychodzi tak naprawdę szydło z worka. No, ale nie powiedziałem tego, co miałem powiedzieć, <laughs> ale TVP mówiące o łamaniu jakichkolwiek standardów to <laughs> jest naprawdę śmieszna sprawa.
prawnego i pan Banaś naprawdę powinien rozważyć, czy nadaje się do pełnienia tej funkcji.
Funkcji prawdopodobnie nadużywanej. Tak wynika z relacji byłej pracownicy NIK, która została dyscyplinarnie zwolniona we wrześniu. Jak twierdzi, była niewygodna dla dyrekcji. Podobnie potraktowano innych pracowników.
Mówili, że nigdy w życiu się tam takie rzeczy nie działy. Dopiero jak przyszedł pan prezes Banaś.
Prawdziwość nagrań portalowi Onet potwierdził mecenas Chmaj. Z nami nie chciał rozmawiać. Bartłomiej Graczak, Wiadomości.
I to już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Dziękuję serdecznie, że byliście ze mną przez tą całą kampanię wyborczą. Tu miał być moment na podziękowania, na wyliczenie statystyk, ile filmów udało mi się zrealizować, ale mam 23:30, mam 25 minut na publikację tego filmu, więc kończę materiał. Mam nadzieję, że podobała wam się kampania wyborcza z Maszą. Jeżeli idziecie na wybory, udanych wyborów. My się widzimy jutro na livestreamie Złamania Ciszy Wyborczej, a w niedzielę zapraszam was już na live'a wyborczego do samego rana, bodajże od 19 do 10 rano w poniedziałek. Jeszcze raz wam wszystkim dziękuję, każdemu pojedynczo i tobie, i tobie, i tobie za oglądanie przez te wszystkie materiały. Trzymajcie się i cześć. A jeszcze zapomniałem, bo dwa zaginione materiały znalazły się na Brzózka TV, więc jak chcecie, to możecie obejrzeć, jak byłem na marszu 1 października, albo wywiad z panem z Polska jest jedna, bo ktoś mi zarzucał, że ich nie zaprosiłem. Zaprosiłem, ale nie opublikowałem i publikuję już dzisiaj. Pa, pa!